Hejka, tutaj Ami z zającami. Dzisiaj chciałabym dla Was nagrać, bo jak widzicie, mam tylko trzy postacie na razie. Dzisiaj chciałabym dla Was nagrać, jak robię jakieś postacie. Jeszcze muszę się zastanowić jakie. W Toca Boca, ale bez tych, wiecie, dodatków i tak dalej. Więc jakoś muszę sobie poradzić. Ale mam ten dodatek, poczekajcie, pokażę wam. Niby wezmę jakąś postać i widzicie, na przykład mam taką sukienkę i tak dalej. Więc teraz zastanowię się tylko, kogo by tu zrobić. No i co? Zaraz do Was wracam. Dobra, postanowiłam, że zrobię jedną mnie, chociaż w sumie nie wiem. A dwie zrobię dwie moje koleżanki, które bardzo serdecznie pozdrawiam i zaraz Wam powiem, co to będą, kto to będzie, no, jak będą, co, no, wiecie, o co chodzi. To tak, najpierw zrobię w sumie moje koleżanki. Pierwsza to będzie Julia, tak ma na imię. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. I tak, może zacznijmy od skóry. Ja zawsze daję taki kolor skóry, gdzieś coś takiego. Teraz włosy. Okej. Okej. Tak będzie git. Zrobię jej może taki kolor włosów. Zarostu to na pewno nie ma. Oczka takie. Brwi. Wydaje mi się, że są git. Tylko jej trochę przyciemnię. Uśmiech chyba też jest git, ale mogę jej dać taki uśmiech. Nos jeszcze. Kolor nosa na pewno. Nos zostawiam. Piegów nie. Może tak. Zmarszczek też nie ma. Może jakąś sukienkę weźmy. Na razie zostawmy to, ale jeszcze przepatrzę. Okularów ona nie nosi, więc wydaje mi się, że mogę zostawić tak, ale myślę, że wzięłabym jej jakąś opaskę.
Taka myślę, że może być. Więc co, pozdrawiam Cię, Julka, i przechodzimy do mojej drugiej koleżanki. Chyba ją zrobimy wyższą. Poczekajcie. Okej, będzie git taka. Kolor skóry na pewno zmieniam. Włosy. Ona ma blond włosy. Myślę, że taki jest git. Poczekajcie, bo tutaj mam dylemat teraz. Albo bym wzięła te, albo nie te, albo te, albo ewentualnie te. Albo poczekajcie, dajcie mi chwilę. Czekajcie, bo muszę to dobrze przemyśleć. Albo takie bym jej wzięła. Albo te ewentualnie. Chyba wezmę w końcu. Wiem, że jestem niezdecydowana bardzo, ale chyba wezmę te. Okej, oczy to bym wzięła i też takie. Nos, kolor też taki. Brwi to jasne jakieś może. O, takie będą git. Może taki uśmiech. Ładnie. Czekajcie, czekajcie. To ma być sukienka? No nie, już na razie wezmę taką, żeby wiecie, żeby tamtej nie było widać. Chyba wezmę to. Wiecie, no wezmę to. Okej. Aha, no tak, moja koleżanka się nazywa Emilka. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. No to czekajcie, wziąć jej jakąś opaskę, czy nie? Chyba w sumie nie. Dobra, więc teraz muszę się zastanowić, kogo zrobić, czy mnie, czy jeszcze jakąś inną koleżankę, ale chyba zrobię mnie. Okej, widzowie, po krótkim zastanowieniu wybieram, że zrobię siebie.
Ja będę, w sumie nie wiem. Dobra, zrobię sobie taką, niech będzie. Ja to już będzie chyba troszkę szybsza piłka, bo okej. Bo ja jestem bardzo niezdecydowana. No właśnie. Albo kucyka, bo ja w sumie na co dzień noszę kucyka. Ale długie włosy też są fajne, powiem wam. Jednak wezmę to. Serio. Dobra, to teraz oczy. Kolor brwi się całkowicie nie zgadza. Co jest grane? O kurczę. Czemu mi weszło w sklep? What? Dobra, nie wiem, co się stało, ale okej. Co się stało z moją postacią? Ja cię nie mogę. O panie, o cię panie, masakra. Okulary są jakieś takie średnie. Drzewem można być. O. Okej, więc to jestem ja. To jest... Dobra. To jestem ja. To jest Emilka By. Pozdrawiam cię. A to jest Julka. Też cię pozdrawiam. Więc co? Myślę, że teraz chyba zabiorę się do nagrania historyjki i też shortsa. Tak mi się wydaje, więc co? Będę kończyła ten odcinek. Dawajcie subki i łapki w górę. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!